Cześć! Zaczynamy przedostatnią lekcję tego kursu. Z poprzednich lekcji wiesz już, czym jest content marketing, czym różni się grupa docelowa od persony oraz jakie treści tworzyć i jak dopasować je do swoich odbiorców i celów biznesowych. Teraz czas na krok, który dla wielu osób okazuje się najtrudniejszy, czyli jak to wszystko uporządkować i zaplanować tak, żeby nie zginąć w chaosie. Bo powiedz szczerze, czy nie zdarzyło Ci się już wymyślić świetnego pomysłu na post, a potem zapomnieć o nim? Albo wrzucić na szybko coś w social mediach, żeby coś było? Spokojnie. To normalne. Każdemu się zdarza. Ale dobry plan sprawi, że przestaniesz gasić pożary i zaczniesz działać z głową, realizując swoje cele. Pamiętasz jeszcze o nich? Plan kontentowy to Twoja mapa drogowa. Dzięki niemu dokładnie wiesz, co publikujesz, gdzie publikujesz, kiedy publikujesz i kto za to odpowiada, jeśli masz zespół. Dzięki temu unikniesz sytuacji, że przez dwa tygodnie w social mediach cisza, a potem nagle trzy posty jednego dnia. Unikniesz też wymyślania wszystkiego na ostatnią chwilę i wpadania w panikę. Zanim usiądziesz nad tabelką albo kalendarzem, zrób krok wstecz i odpowiedz sobie na kilka pytań. W jakich kanałach chcesz działać? Czy to będą media społecznościowe, a jeśli tak, to które? Facebook? Instagram? Może LinkedIn? Czy też blog, newsletter, a może podcast? Jakie masz zasoby? Masz czas i zespół, żeby tworzyć jeden post dziennie? A może lepiej celować w jeden dobry tekst tygodniowo? Jakie są Twoje priorytety? Czy Twoim celem jest zasięg, a może edukacja, sprzedaż, czy może budowanie wizerunku eksperta? Zanim przejdziesz do układania harmonogramu treści, warto uporządkować sobie swoje kanały komunikacji według modelu P O E M, czyli Paid, Owned, Earned Media. To klasyfikacja, która pozwoli Ci zrozumieć, które kanały są w pełni pod Twoją kontrolą, które wymagają inwestycji finansowej, a które są wynikiem działań społeczności i zaufania do marki. Co ważne, w swojej strategii działań powinno się uwzględnić wszystkie te trzy typy treści. Paid media, czyli media płatne, to są wszystkie kanały, w których zasięg i widoczność uzyskujesz dzięki płatnym działaniom. Zwykle działają one szybko, pozwalają dotrzeć do szerokiej grupy odbiorców, ale oczywiście wymagają stałego budżetu. Na przykład reklamy w Google Ads i Meta Ads, albo kampanie display, artykuły sponsorowane w mediach branżowych czy współpracę z influencerami i ambasadorami marki. Oczywiście, jeżeli są płatne. Paid media świetnie sprawdzają się przy ważnych momentach, na przykład launch marki, wyprzedaż, kampania sezonowa, ale na dłuższą metę warto je łączyć z kanałami organicznymi, żeby nie być uzależnionym od budżetu. Owned media, czyli media własne.
To wszystkie miejsca i kanały, które należą do Ciebie, które w pełni kontrolujesz. To fundament Twojej obecności w sieci. To tutaj tworzysz treści, które budują zaufanie i relacje z odbiorcami w długim okresie. To na przykład Twoja strona internetowa i firmowy blog, newslettery wysyłane do własnej bazy klientów, profile w social mediach, choć tylko częściowo, bo do mediów własnych zaliczamy tylko to, co sam publikujesz. Oprócz tego aplikacje i grupy społecznościowe stworzone przez markę. To właśnie w tych kanałach budujesz bazę wartościowych treści, które z czasem mogą generować ruch organiczny i sprzedaż. Dobrze zaplanowany blog czy regularny newsletter to aktywa, które procentują przez lata. Earned Media to media zdobyte. To kanały, w których nie płacisz za widoczność i nie masz pełnej kontroli nad przekazem. To inni mówią o tobie. To efekt Twojej wiarygodności, jakości działań i relacji z odbiorcami. To na przykład wzmianki o Twojej marce w artykułach i recenzjach, udostępnienia Twoich postów w social mediach, pozytywne komentarze, oceny, opinie klientów, polecenia z ust do ust. Earned Media wzmacniają Twój wizerunek i zwiększają zasięg bez dodatkowych kosztów. Warto zatem dbać o relacje z klientami i dzielić się wartościowymi treściami, które są na tyle dobre, że ludzie sami je polecają. No dobrze, to teraz wróćmy do tematu harmonogramu. Planowanie treści w content marketingu warto robić na trzech poziomach. Od ogółu do szczegółu. Czyli najpierw ustalamy harmonogram na rok. Takie kamienie milowe Twojej działalności. Zaznacz w kalendarzu kluczowe dla Twojej marki daty i wydarzenia, starty kampanii czy premiery produktów. Ważne święta i sezony, jak na przykład Black Friday czy Dzień Kobiet albo wakacje. Targi, konferencje ważne dla branży wydarzenia. To da Ci pewien szkielet komunikacji i pozwoli zawczasu przygotować się na większe aktywności. Potem zaplanuj kwartalne priorytety tematyczne, czyli dla każdego kwartału wyznacz tematy przewodnie lub główne cele komunikacyjne. Dzięki temu wiesz, jakie tematy chcesz akcentować w danych tygodniach, ale pozostawiasz sobie elastyczność w doborze konkretnych formatów i postów. Następnie zaplanuj content na miesiąc, dwa tygodnie czy tydzień i utwórz szczegółowy plan publikacji. Na tym etapie decydujesz już o dokładnych publikacjach w poszczególnych dniach i w poszczególnych kanałach. Jak często publikować? To zależy. Od liczby kanałów, w których publikujesz, od częstotliwości, aktywności użytkowników w tych kanałach, od Twoich zasobów kadrowych i czasowych. Dla jednej marki warto będzie publikować nawet codziennie. Dla innej jeden post tygodniowo i regularny newsletter spokojnie wystarczą.
Częstotliwość publikacji zawsze dostosuj do możliwości Twojego zespołu i rytmu odbiorców. Ważniejsze od tego, żeby publikować jak najwięcej, jest to, żeby publikować regularnie i konsekwentnie. Jeśli Twoi odbiorcy wiedzą, że w każdy poniedziałek mogą liczyć na newsletter z wartościowymi poradami, albo w każdą środę pojawia się nowe wideo na Instagramie, budujesz nawyk, zaufanie i zaangażowanie. Dlatego lepiej publikować rzadziej, ale systematycznie i jakościowo, niż zasypywać odbiorców przypadkowymi treściami bez planu. A gdzie publikować? Wybór kanałów zależy od Twojej grupy docelowej. Warto być tam, gdzie są Twoi odbiorcy. Do tego potrzebne są dokładnie opisane persony, dlatego jeśli nadal ich nie zrobiłeś, najwyższy czas się tym zająć. Pamiętaj, nie musisz być wszędzie. Lepiej przykładać się do publikacji w dwóch kanałach, niż być obecnym w pięciu, ale wszędzie publikować po łebkach. Na szczęście istnieje też szereg możliwości, które pozwalają na regularność bez ciągłego wymyślania nowych treści. Jak? Dzięki recyklingowi. Wcale nie musisz za każdym razem wymyślać koła na nowo. Oto kilka przykładów, jak może to działać w praktyce. Jeśli nagrasz godzinny webinar, możesz z nagranych materiałów przygotować trzy cztery krótkie filmiki na social media. Wpis na bloga z najważniejszymi punktami z webinaru, kilka grafik z cytatami i statystykami, newsletter z podsumowaniem i linkiem do nagrania. To samo działa w drugą stronę. Jeśli masz artykuł na blogu, możesz przerobić go na karuzelę na Instagramie albo temat na live. Recycling to duża oszczędność czasu, a przy okazji możliwość dotarcia do odbiorców w różnych kanałach i formatach. Na koniec zapamiętaj. Zrób plan kontentowy, nawet prosty. Wybierz kanały, które mają sens dla Twojej grupy. Publikuj regularnie i w tempie, które jesteś w stanie utrzymać. Korzystaj z recyklingu treści. To naprawdę działa. To już wszystko, co przygotowałam dla Ciebie w tej lekcji. Mam nadzieję, że zdobyta wiedza pomoże Ci w zaplanowaniu harmonogramu, który będzie realny do realizacji. W kolejnej, ostatniej już lekcji pokażę Ci, jak sprawdzić, czy to, co robisz, naprawdę przynosi efekty. I jak wyciągać wnioski, żeby z każdym miesiącem działać coraz lepiej. To co? Do zobaczenia w lekcji piątej.